Nie wątpię, że wszyscy zdobyliście wiele ciekawych informacji na temat klozetu przeznaczenia, ale muszę wam powiedzieć, że mam je wszystkie w dupie. Shrek mi powiedział, gdzie jest ten klozet i że musimy jak najszybciej tam iść, bo jak nie zdążymy na czas, to przybędzie tu ojciec dyrektor. A co z Kaczyńskim? Nie wiem i mam to w dupie. On tu jest po to, żeby zdobyć ten słoik, więc pewnie niedługo ruszy do ataku. Musimy się spieszyć i jak najszybciej zniszczyć tą musztardę. Czekaj no, a co z Kaczyńskim? Ja chcę go zapierdolić. Andrew Buraku, widzisz go gdzieś tutaj? Nie, ale... Kurwa, żadnych ale. W pierwszej kolejności musimy zniszczyć kondona, a Kaczyńskim zajmiemy się później. To jak możemy iść? Nie, jeszcze nie. A to do cholery czemu? Bo za pół godziny leci Teleexpress. Cholera, ty to się chyba z pozytywnie zakręconych wziąłeś, tylko co do tego pozytywnie to bym się kłócił. Moherowe berety, armia ojca Rydzyka, Duma Rzeczpospolitej. Nadeszła ta dawno oczekiwana przez nas wszystkich chwila. Ruszamy do ataku. Dziś nadszedł dzień, w którym rozpoczynamy wielką zemstę. W pierwszej kolejności zemścimy się na Burym Zenku i jego ludziach za śmierć mojego brata oraz Zbysia Ziobry, mojego kochanego misia Pysia. Kiedy już podbijemy całą Wieliczkę, sam ojciec dyrektor objawi się nam w pełni swojej chwały, a wówczas zemścimy się na Donaldu Tusku za to, że przegraliśmy wybory. Zemścimy się na niedobrych układach. W końcu nadejdzie czwarta Rzeczpospolita. Ojciec dyrektor zapanuje nam w swej chwale nad całym światem. Atak zaczniemy od nowego obozu. Poprowadzi go tam Krystyna z gazowni. Atak na obóz nielegalnych imigrantów poprowadzi Przemysław Edgar. Gdy cała Wieliczka będzie już pod wyłącznie naszym panowaniem, ruszymy na stary obóz. Bury Zenek nie będzie miał dokąd uciec. Dosięgnie go nasza zemsta. Za czwartą Rzeczpospolitą, za pamięć Zbyszka i mojego brata, za Radio Maryja, za ojca dyrektora, Moherowa Armio, do ataku.
O kurwa, mohery, nie mamy szans. Za ojca Tadeusza. Ja pierdolę, mohery zaatakowały. Maria, mohery atakują, że kurwa co? Zajebę cię berecie, a. Za Radio Maryja. Kurwa, nie tylko nie mohery, a. Mohery, mamy przejebane. Gini pomiocie satana, ojciec dyrektor zwycięży. Ej Rysiu. Maria, jest ich zbyt wiele. Obóz panków ma przejebane, to już koniec, musimy uciekać. Nie możemy, mohery odcięły drogę, za wejściem do obozu jest ich jeszcze więcej. Więc wycofujemy się, biegniemy do Gandalfa, może on coś wymyśli. Gandalf, czego znowu? Kurwa, w tym kraju to człowiek nie może sobie nawet spokojnie pooglądać pornosów. Do cholery, ty to ciągle tylko o tej swojej dziecięcej pornografii. Kurwa, obóz zaatakowały mohery i zaraz tu będą, a nie mamy gdzie uciec. Na pewno masz jakieś runy teleportacyjne, dzięki którym moglibyśmy stąd spierdolić. Nie, ale czekaj, przychodzi mi do głowy jeden zajebiście przebiegły plan, chodźcie za mną. Jesteśmy na miejscu. A co nam do cholery może pomóc kupa Maćka z klanu? Jej moc jest olbrzymia, zaraz zobaczysz. Gandalf, co ty robisz? O wielka kupo Maciusia, obdarz nas swoją łaską, wskaż nam właściwą drogę, ochroń nas przed moherami. Ale zjeb, ekhem, przepraszam, co się stało, o kurwa. Dzień dobry, jestem Krystyna z gazowni, a wy to jak się domyślam Jan Rokita, Rysio z klanu i sam Gandalf czarny. Niebieski do kurwy nędzy. Zamknij ryja, od teraz jesteście moimi więźniami, biorę was do niewoli w imieniu moherowej armii i jej ojca prowadzącego, gdy tylko nadarzy się taka okazja, złożymy was w ofierze ojcu dyrektorowi. Noż kurwa mać.
Szajze, mohery, niemieckie żydostwo i masoneria, za ojca Tadeusza. O siedma dafaka that's mohers. Ruski, ej ty Wania. Co? To nie ma sensu, musimy stąd spieprzać, póki jeszcze możemy. Ładnie nasz wielki przywódca Hannibal spierdolił gdzieś, bo myślał, że to FBI po niego przyszło. Musimy uciekać do fabryki chipsów, to jedyna droga. A to swołocz, te mohery to się powinno na Sybir wywieźć, ale dobra, zdecydowany odwrót, za towarzysza Putina. Odwrót do fabryki chipsów. O kurwa, sikorka. Jasna cholera, czy tu się nawet nie można w spokoju odlać? Czego znowu? O kurwa, dokładnie, zamykaj bramę, ja lecę po Burego Zenka. Bury Zenku, szybko, chodź na bramę i cała reszta najlepiej też niech przyjdzie. Tak to ja, Jarosław Kaczyński, na czele moherowej armii, w imię ojca dyrektora i Przenajświętszej Czwartej Rzeczpospolitej wzywam was do poddania się i dobrowolnego poddania karze śmierci poprzez publiczne spalenie na stosie przed siedzibą Radia Maryja w Toruniu. Gonzales, i teraz przez twój jebany Teleexpress wszyscy mamy przejebane.